Modlitwa zawierzenia Jezusowi Miłosiernemu. Jezu najmiłosierniejszy, mój Panie i Zbawicielu, wobec nieba i ziemi, świadom swojej nędzy, grzeszności i niewystarczalności, oddaję się dziś zupełnie i całkowicie, świadomie i dobrowolnie Twojemu nieskończonemu miłosierdziu. Ufając Twojej miłosiernej miłości, wyrzekam się na zawsze i całkowicie zła i tego, co do zła prowadzi, demonów i wszelkich ich spraw i pokus, świata i wszystkiego, czym usiłuje mnie pociągnąć i zniewalać, siebie i wszystkiego, co buduje i zaspokaja mój egoizm i pychę. Oddaję się Tobie, Jezu, najmiłosierniejszy Zbawicielu, jako jedynemu mojemu Bogu i Panu, jedynej miłości, pragnieniu i celowi mojego życia. Z całą pokorą, ufnością i uległością wobec Twojej najmiłosierniejszej woli oddaję Ci siebie, moje ciało, duszę i ducha, całą moją istotę, życie w czasie i w wieczności, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, rozum, uczucia i pragnienia, wszelkie zmysły, władze i prawa, wolę i wolność moją, wszystko, czym jestem, co posiadam i co mnie stanowi. Nie zostawiam sobie nic, wszystko oddaję Twojej świętej woli przez ręce Niepokalanej Matki Miłosierdzia. Rozporządzaj mną, jak chcesz, według Twojego miłosierdzia. Broń mnie i posługuj się mną jako swoją wyłączną i całkowitą własnością. Jezu, ufam Tobie. Amen. Komentarz. Podstawą opieki Bożej jest trwanie w stanie łaski uświęcającej. Częstsza spowiedź, Komunia święta, wiara, miłość. Wtedy dodatkowe modlitwy o ochronę są owocne. Najlepiej odmawiać je rano. Krew Jezusa chroni nas, duchowo obmywa, przynosi uzdrowienie i życie. Modlitwy o ochronę Bożą warto, aby odmawiały osoby żyjące w trudnych duchowo warunkach, podejmujące jakieś dzieło ewangelizacyjne, czy też aktualnie prowadzące walkę duchową. Osoba, która twierdzi, że prowadzi nasiloną walkę duchową, powinna najpierw porozmawiać z doświadczonym księdzem, który dokona rozeznania i odpowiednio pokieruje. Katolik powinien pamiętać przede wszystkim o tym, że Jezus Chrystus jest Panem i Królem i On rozciąga swoje panowanie nad wszystkimi ludźmi i istotami duchowymi. Porównaj Efezjan 1:3-23. Osoba wierząca powinna koncentrować się na tworzeniu żywej więzi z Bogiem, ufać Jego dobroci i miłosierdziu, a nie ulegać lękowi przed złymi duchami. Często uzdrowienie duchowe jest dłuższym procesem, ponieważ Bóg coraz bardziej zwycięża w człowieku, gdy ten stopniowo dojrzewa w wierze i miłości, wykorzenia wady i oczyszcza swoje życie z grzesznych, szkodliwych uwikłań.